Na mrozie mgliste myślenie nie przejdzie. Na mrozie nie przetrwasz, będąc mglistym. Oceniasz rzeczywistość, jaką widzisz oczami, odczuwasz zmysłami. Statystyka jest co najwyżej ciekawostką. Liczysz się ty, bo musisz liczyć na siebie. I jesteś odporny na ekran, śmieszne szkło, wedle którego ty się mylisz, wręcz pomyłką jesteś, czy przeszkodą na drodze do lepszego świata, w którym żyje się coraz gorzej. Schemat szaleństwa starego świata, pochłoniętego absurdem za absurdem, powtarza się. Niestety wszystko już było i jest do przewidzenia. Dla tych z nas, którzy patrzą własnymi oczami, myślą własnymi umysłami, rzeczy mają się inaczej. Dla was w starym świecie historia jest czymś, do czego należy się dostosować, do czego trzeba przynależeć. Dla nowego świata historia jest czymś, co tworzymy my. I na tym polega różnica kulturowa. Przepaść nie do przejścia między twórcami historii a jej biernymi uczestnikami, dla których świat ludzkich wyborów pozostaje tajemniczym szokiem, którego szkło ekranu wytłumaczyć wam chce jako błąd w systemie, który właśnie runął.